Cześć, dzień dobry, witajcie. Jestem już po zakupach i się okazało, że kamera mi się w sklepie zepsuła, więc nie mogłam nagrywać, się zablokowało, także nagrywam z domu. Pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam naprawdę dużo, jestem bardzo zadowolona, że bardzo miła dziewczyna pomogła mi to wszystko wrzucić do tego kosza, na kasie mi pomogła, wniosła mi tutaj ze mną to do domu na naszych wózkach sklepowych, które są w bloku. Także naprawdę jestem, naprawdę jestem bardzo zadowolona. Wydałam dużo, dlatego że... Muszę się kawy napić. Mm. Dlatego, że raz, a porządnie, a później się nie chodzi do sklepu, a poza tym tylko raz w miesiącu mogę mieć taką pomoc, więc skoro raz w miesiącu, więc yy, trzeba było konkretnie to zrobić. Już Wam pokazuję, co kupiłam. Tu mam puste pudełko, bo nie będę dźwigać, dlatego że mam naprawdę problem z dłońmi, ze stawami w tej chwili. E, to jest właśnie pudełko tego e, po piasku, po żwirku dla kota. Kupiłam cztery takie żwireczki. To, co słyszycie, to Freja, która bawi się taką rybą <laughs> na baterię, na prąd. Także ten żwir. No i dobra, teraz przechodzę do moich siat. Do moich siat, których tutaj mam dość sporo. I pokażę Wam, co kupiłam. Fajne rzeczy z bonusa. E, szczypiorek. Niby zwykły, ale jest niezwykły. Mogę Wam pokazać szczypiorek, dlatego że ten w bonusie no jest pakowany w folię, ale ekonomiczność jego jest dużo dłuższa, dlatego że właśnie dzięki temu pakowaniu w folię on naprawdę kilka dni do tygodnia potrafi w lodówce przeleżeć, a te inne, które nie mają folii, nie dość, że są namacane przez nie wiadomo kogo, jakimi brudnymi ręcyma, to na drugi dzień on już po prostu był pć, kaput. Okej, co jeszcze kupiłam? Kupiłam dwa opakowania worków na śmieci. To są worki na śmieci, dlatego że wiecie, no Freja teraz jest, no to trochę więcej tego schodzi. E, kupiłam e, mleko kokosowe, do czegoś na pewno zużyję. Kupiłam sobie dwa słoiki kawioru, kiedy mi się nudzi, to sobie go pojem. Do cioci, dzieci jak przyjdą. Ciocia, ciocia, my chcemy pizzę. Proszę bardzo, ser do pizzy, ten lub w zielonym opakowaniu mozzarella polecam. Bardzo smaczny ten, ten ser jest. E, kupiłam coś, czego w sumie nie używam, ale przyda się teraz przed świętami, czyli kilogram cukru. Słuchajcie, cukier. Taki fajny, kontrowersyjny troszeczkę produkt, prawda? Do tego nasiona chia. E, nasiona chia, które mam tu jeszcze, ale ja je używam, także mogę Wam pokazać. Ja przesypuję właśnie sobie w słoiki. Warto sobie myć. Mamy już darmowe opakowanie. I takie nasiona chia do owsianki sobie dodaję i zdrowo sobie jem. Do tego kupiłam dwa, dwie puszeczki. To jest Wątróbka z dorsza, wątróbka z dorsza z cytryną. Tym razem zrobili z cytryną, bardzo smaczna. Freja bardzo lubi, także Pancia też lubi, także sobie pojemy. Do tego kupiłam olejek cytrynowy. Słuchajcie, to są te olejki islandzkie, kropelki, dropar, czyli kropelki i Wam powiem, one są najlepsze. Ja mam tutaj yy, i kardamonowy, yy, migdałowy i yy, waniliowy i, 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 i rumowy ostatnio kupiłam, także mam wszystkie. One nie są drogie, są bardzo tanie i Wam powiem, te islandzkie wymiatają. W ogóle ja do polskiego sklepu nie chodzę po olejki, bo one są niesmaczne, te z polskiego sklepu. Te nasze polskie to są olejki, a tu mamy ekstrakty. Ja bym to bardziej tak porównała. Naprawdę, naprawdę fantastyczna rzecz. W związku z tym, że idą święta, oczywiście dwie laseczki wanilii. Ta wanilia tak to jest z Madagaskaru. Najdroższa przyprawa świata, także prawie sześćset koron kosztowały dwie laseczki. Do tego zupki dla dzieci. I po co mi zupki dla dzieci? E, powiem Wam, po co mi zupki dla dzieci. Po to, że jak mi się chce jeść wieczorem, już mi się nie chce nic gotować, albo ja się źle czuję, to ja wolę sobie taką zupkę otworzyć i po prostu podgrzać i zjeść. I wiem, że jem pełnowartościowy produkt, żadne przetworzone mocno jakieś tam hamburgery, ani nic. Cały czas ją słychać, bawi się, tak. No to byłaby pierwsza siatka z wielu siatek. Już dalej jedziemy. Tak, dalej jedziemy. Co tu mam? No herbatka, herbatka Venus bez herbatki. To jest właśnie moja ulubiona herbatka, ale staram się od niej no odzwyczaić, nie powinnam tej herbaty pić. Do tego mam e, płatki żelatyny, to do mojego pstrąga będzie. Sos berneński, bardzo go lubię, ten z paczki. Mogę zrobić sobie sama, jeżeli mam ochotę, ale ogólnie robię ten z paczki, jest szybciej. E, marchewka, marcheweczka islandzka. Mleko, jeden litr mleka, bo niestety się okazało, że Venus do kawy musi pić zwykłe mleko. No po prostu no nie mogę się przestawić. Ale staram się, już był czas, że mi się udało. Tu jeszcze mam słoiczek jeden, e, bo tu mi pakowała dziewczyna właśnie i mąka, mąka islandzka, widzicie, tak jest pakowana, duńska mąka islandzka, e, po dwa kilo w takim worze jest, także jeden wór kupiłam, chciałam kupić dwa, ale stwierdziłam, po co mi tyle, jak ja mąki nie mogę jeść. Ja nie mogę jeść mąki nabiału, bardzo przetworzonych jedzeń, jakichś mięs takich, wiecie, parówek, tego ja nie jem. Nie jem, bo mi to po prostu szkodzi. Co tu? O, tu mamy dla Frei.
Tu mamy dla Frei, tym razem mamy Rafi. Dużo Rafiego kupiłam. E, tutaj właśnie dla kotka. To może Wam nie będę tego pokazywać, nie będę tego wyciągać. E, kupiłam tak, e, z indykiem. E, ten jest, który to jest? Aha, z tuńczykiem, z indykiem, z kaczką. E, aha, jakiś tam z tym, z wołowiną, coś tam, coś tam jeszcze. Zaraz, gdzie są jeszcze te siatki? Tak, to były te. No dobrze, to tu mam mój wózeczek. Nie wiem, czy widzicie mój wózeczek. Pokażę Wam, tutaj jest oto mój wózeczek. O, widzicie, taki mamy wózik. Tak, mamy wóziki w naszym tutaj blokowisku. I Wam powiem, są bardzo dobre te wózki. Tu jeszcze mam dalej dla fle, dla flej, flej, dla mojej flej, dla mojej Frei z wołowiną. I tu jest jedna z czym? Też z wołowiną, także ona bardzo lubi wołowinkę. To w tym miesiącu pancia jej kupiła dużo wołowinki i za to wszystko zapłaciłam w zoologicznym, nie pamiętam ile, dwanaście ponad tysięcy, jakoś tak. Mm. Ale powiem Wam, że kupując taką paczkę w Dýraríkið, tu jak jesteście na Islandii, dostaniecie piętnaście procent zniżki na to, co jest w środku w tej paczce. I ja się pytałam dziś, ale chciałam zamówić przez e, internet i tam nie było właśnie tych całych paczek, a pan mi powiedział, że jak powyżej dziesięciu opakowań, saszetek się zamówi, to jest wtedy ta zniżka jak za całe opakowanie. No to już wszystko wiemy, także w przyszłym miesiącu zamówię sobie przez internet i tylko u nich odbiorę, już nie będę musiała tego szukać. E, albo mi przywiozą do domu, bo wożą też do domu i nawet lepiej. E, do tego taki pudding, słuchajcie, taki budyń, pudding, czyli budyń, jogurcik, ona kocha to właśnie, i do tego mleko. Co to jest za mleko? Ja Wam powiem, to jest jakieś mleko takie z bardzo niską laktozą, także to są dla niej rzeczy. Jeszcze pojadę później, kupię jej tam jeszcze inne rzeczy, takie puszeczki z rybą są, które ona lubi od czasu do czasu. I Pussy Deluxe to są takie parówki, ale tam jest bardzo czyste, ładne mięso. Ona jest droższa, tak jak dwie saszetki praktycznie kosztuje, ale starcza na trzy razy. No i wędeczkę jakąś nową kupię jak co miesiąc. O, no, pancia co miesiąc kupuje wędeczkę nową, bo tu zwierzątko musi mieć, ale już trzeba ograniczyć, bo jest naprawdę dużo tego i niepotrzebne wszystko już jest, także jak są tylko zniszczenia, to kupuję wędeczkę. Teraz pokażę Wam, co kupiłam w Kronanie. E, bardzo fajna e, taka sałata rzymska. No to pierwszy raz ją mam, bo jest w bardzo dobrym stanie. Szczoteczki do zębów, te mogę, mogę Wam polecić, nie niszczą zębów, jest to bardzo ważne, bo mi inne zniszczyły zęby. Tu w Kronanie zostawiłam dwa pięćset, także niedużo.
Buraczki, bardzo pyszne buraczki, to już na święta. To już będą na święta, bo to może sobie leżeć. I pierwsza rzecz do zamrażarki. Polecam Wam pita bread, czyli chlebki pita mrożone. W Kronanie je znajdziecie w zamrażarce i nie w każdym Kronanie bodajże są, na pewno są tu na Borgatunie. Muszę je schować, bo się rozmrażają. Są przepyszne. Są naprawdę przepyszne, bo są na zakwasie, także naprawdę super. Znowu mi strzelił kręgosłup. Och, już czuję, już czuję, jak mi tam świdruje. No nic, dobrze. Kupiłam też mleko z mm, orzeszków, orzeszkowe, z tych ym, nerkowca orzeszków. I powiem Wam, że to jest jedyne mleko, które mi podeszło, które mi smakuje i jeszcze mogę właśnie je pić z kawą. E, także to jest znowu ten plan, żeby z tego zwykłego mleka odejść. Także mam dwa te tutaj e, mleka. Do tego kupiłam cebulę, bo ja używam cebulę, także ta cebula w mojej opinii najsmaczniejsza jest. Kiedyś ktoś mi napisał, że czemu kupuję taką drogą cebulę. Ona nie jest droga, ona jest ekologiczna, organiczna, a poza tym ona jest smaczna. I ja nie będę kupować czegoś tańszego, tylko dlatego, że jest tańsze, a jest niedobre w smaku. Ja uwielbiam tą cebulę. E, dalej mam, już tu się spróbuję jakoś tu sobie poradzić, bo mnie ten kręgosłup naprawdę znowu mi strzeliło. E, dwa opakowania takiego pire sobie kupiłam. To jest właśnie na czas, kiedy mi się nie chce gotować albo nie mam siły gotować, to sobie zjem takie pire. To akurat mogę Wam polecić, bardzo smaczne. Jednego wielkiego, ogromnego pora. W sumie by można było pory jeść tylko na Islandii, bo taki jeden z tańszych produktów. sto koron, sto jedenaście bodajże koron za niego zapłaciłam. Do tego mam dwa słoiki marchewki. Marchewka. Marcheweczka bardzo dobra, z takim sosem beszamelowym na przykład sobie zjeść. Worek ziemniaków i to są, widzicie, ziemniaki islandzkie tej wielkości, są bardzo często takie pyci-pyci. Więcej skórki jak ziemniaka. No. I tu na przekąskę, bo przekąski muszą być, mam oliwki z anchois. Tak, bardzo smaczne, polecam Wam oliwki. Wiem, że część ludzi nie lubi oliwek, ale pamiętam, jeden raz nauczyłam jedną koleżankę jeść oliwki i ona nie umiała jeść tej oliwki, bo jej to nie smakowało. A ja mówię, zjedz jedną, zjedz drugą, a trzecia ci zasmakuje. I ona stwierdziła, że spróbuje i naprawdę e, się nauczyła jeść e, oliwki.
Tak to właśnie z oliwkami jest, a oliwki są bardzo zdrowe. Dalej mam, co dalej mam? Yy, tak, masło orzechowe w bonusie było, także wzięłam, żeby nie przepłacać w netto, bo kiedyś w netto kupowałam. Yy, właśnie do owsianki rano sobie dodaję. Do tego kosteczki do toalety. Jedna cytrynowa, druga morska. I takie tam babskie sprawy muszą też być, także to sobie odłożę o tu. Nie chcę tego mieć na stole, tu w kuchni. I dalej mamy, co mamy, bo tu mam pozamykane, żeby się nie wysypało w samochodzie. Aha, makaron, taki właśnie azjatycki makaron do moich azjatyckich dań. Bardzo dobry, bardzo szybko się gotuje. Z kapustą, z papryką, z krewetkami, z sosami sojowym o, o, czy tam ostrygowym. Bardzo dobre dania można sobie z tego zrobić. Oczywiście bananki muszą być, żeby mieć ładny uśmiech. A, rodzynki. No niestety nie było mniejszego opakowania, musiałam takie wielkie, ogromne rodzynki wziąć, ale będę piec e, makowca i może drożdżóweczkę, więc no tu już miejsca nie mam, słuchajcie. No ale nie mogło mi zabraknąć rodzynek, które już jechałam kupić chyba od czterech miesięcy, bo zawiecznie zapomniałam. Do tego islandzkie masło, żeby mieć na, na, na moje ciasta. Widzicie, tak wygląda masło. Tu jest napisane smior, czyli masło. I jeszcze jedna zupka. Jeszcze jedna zupka. Ostatnia siatka, ostatnia już. Aha, tu są same mrożoneczki, e, więc Wam szybko pokazuję. Mam łososia, żeby trochę rybki jeść. Do tego krewetki królewskie kupiłam. E, to też na dwa razy one będą. Do tego świeże pstrągi, zaraz będę je sobie pakować, bo zrobię sobie je w galarecie, są dziś pakowane, także są świeże. Z bonusa i Wam powiem, że w sklepie rybnym są droższe, w bonusie trochę taniej jest. No i fajna rzecz, której dawno nie widziałam, więc dziś moich kurczaków ani piersi z kurczaka już nie kupowałam, ponieważ kupiłam kaczkę, całą kaczkę, którą będę rozczęściowywać na części pierwsze. I z kaczki będę mieć dużo fajnych rzeczy, przeważnie robię zupy, ponieważ nie jem smażonego, ostatnio nawet już pieczonego nie jem, chociaż piersi z kurczaka są bardzo smaczne, ale nawet ugotowana. I tak, i taka kaczuszka trzy i pół tysiąca kosztowała chyba. Zaraz zobaczymy, gdzie jest moja moment, gdzie jest moja, e, moja, moja, moja ta lista cała. No więc widzę, jest to kaczka pekińska, dwa i pół prawie kilo i dwa, trzy tysiące sześćset koron, tak jak właśnie mówiłam. No, także to są te zakupy i na długo mi to starczy. Jeszcze tam jedzenie przecież mam, także nie wiem, jak to będzie w styczniu. Tu Ojej, co się stało? To taka niezadowolona. No niezadowolona. No niezadowolona dziewczynka, no. No widzicie, nie lubi, żeby ją dotykać, jak będzie. No, gdzie ona jest? Aha, no już zeszła. To dobrze, bo ja nie lubię, jak tu po blatach łazi, no ale to jest kot i nic się z tym nie zrobi. Trzeba się przyzwyczaić. Z kotem się nie wygra, się od kota u kota mieszka. Jak się ma kota, to się u kota mieszka, kot nie mieszka u nas. Dobrze, kochani, słuchajcie, także mam nadzieję, że Wam się moje zakupy do czegoś przydały, podobały. W bonusie zostawiłam trzydzieści, nie, dwadzieścia osiem tysięcy trzysta, a to też dlatego, że ja kupiłam za cztery tysiące koron, kupiłam ten żwirek, także wiecie, no kotek jednak kosztuje, ale żwirek musi być. Ja nie będę kotu żwirku oszczędzać, bo zauważyłam, że jak zapomniałam umyć kuwetę i to nie chodzi o wymianę żwirku, tylko chodzi o po prostu wysypanie wszystkiego, umycie jej pod wodą i wsypanie wszystkiego. Zauważyłam, że jak jest tam któryś dzień już taki dochodzi, że jest tak, taki zapach ona ma swój i mało żwirku jest, to mi zaczęła lać przed kuwetą, więc dlatego muszę mieć żwirek, jedno opakowanie na tydzień i taka inwestycja. Żeby nie sprzątać, żeby mi tu nie śmierdziało. Także mi nie śmierdzi w mieszkaniu, dopóki mi nie naleje. No, dobrze. Idę to wszystko pochować, zwłaszcza mrożoneczki i to byłoby na tyle. Napiszcie w komentarzu, o czym byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli zobaczyć i zapraszam do subskrybowania. Pozdrawiamy z Freją. Na razie, trzymajcie się, cześć.